Witamy, Joanna Dunikowska-Paź.
I Wojciech Zawioła, dzień dobry.
Będziemy towarzyszyć Państwu do godziny 9:30. Sporo ciekawych tematów przed nami, ale także politycznych zapowiedzi. Dziś o godzinie 10 bardzo ważny raport Najwyższej Izby Kontroli dotyczący afery wizowej. Są już zapowiedzi ze strony przedstawicieli tej instytucji mówiące, to był mechanizm korupcjogenny, jakie mechanizmy po kontroli, zawiadomienia do prokuratury i być może odpowiedzialność karna, jeśli będą takie właśnie wnioski. O tym będziemy Państwu z pewnością mówić.
I teraz dopuszczasz mnie do słowa. Dziś jest też Dzień Zdrowia Psychicznego. Jest też Dzień Wzroku, więc tych dni znowu mamy dość sporo przypisanych do tego 10 dnia września. 10. dzień miesiąca.
Października. Tak.
Października.
<laughs> Widzisz, jak czas szybko leci?
Już dzisiaj rano też myślałem o tym, że jest 10 września. Coś mam z tym wrześniem nie tak.
Ale uporządkowaliśmy to sobie.
Dobrze, że jesteś.
Także cię cieszę, że jesteś i że jest, byśmy takich problemów nie lekceważyli i też byśmy prosili o pomoc, gdy czujemy taką potrzebę. Warto przy okazji takiego dnia o tym Państwu opowiedzieć.
Dokładnie tak.
A skoro 6:00 na zegarach,
To zaczniemy od serwisu.
zapraszamy, Wojciech Zawioła. A przedstawiał go Państwu Wojciech Zawioła. Wojtku, bardzo dziękuję za teraz, za niespełna pół godziny. Spotkają się z Państwo z Wojtkiem ponownie. Tymczasem pędzimy dalej w poranku i będziemy zajmować się teraz tematem Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Służby w związku z działalnością tej instytucji mają sporo pracy także na najwyższych jej szczeblach. Tu przypominam tylko, że Michał Kuczmierowski, czyli były szef tejże instytucji, jest w Londynie. Tam czeka na dalsze decyzje dotyczące prowadzenia tej sprawy w Polsce. Tymczasem są kolejne przesłuchania, między innymi Huberta B. To były dyrektor Biura Zakupów Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. On został zatrzymany przez Centralne Biuro Antykorupcyjne. Bardzo dziękuję za Twoją relację i za teraz z pewnością będziemy jeszcze do Katowic wracać, by ten temat kontynuować. Być może dziś ze strony prokuratury pojawią się kolejne szczegóły zatrzymania. Słynny miś rusza na wielką wyprawę, aby uczcić nadchodzącą premierę nowego filmu Paddington w Peru. W całej Wielkiej Brytanii pojawiają się posągi kultowej postaci. Te figury można znaleźć w sumie w 23 lokalizacjach.